Tym razem mamy tu BMW E39 w wersji sedan na wymianę sprężyn tylnego zawieszenia. Tak jak widać, pękła sprężyna z lewej strony i to dosłownie o pół zwoja. Zaczęła tutaj ocierać o osłonę, wydawać do tego jakieś dziwne dźwięki. No i jak oczywiście wiadomo, jak pęka jedna sprężyna na osi, to wymieniamy obydwie, czyli albo tył, albo przód parami. Zobaczcie przy okazji, co tu odkryłem. Amortyzator już odkręciłem od zwrotnicy. No i zobaczcie. Wygląda na to, że ktoś kiedyś przyłapał tylko nakrętki do górnego mocowania amortyzatora i zapomniał je dokręcić. Zobaczcie, w środku jeszcze niczego nie rozebrałem, bo jak wiadomo, mocowanie amortyzatora jest pod tylną półką w E39. W ogóle bardzo fajny egzemplarz, bardzo ładnie utrzymany. Skóry, kierownica, wszystko w bardzo fajnym stanie. Wygląda na jakiś niewielki przebieg. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tu jest gabinet po prostu czysto, pachnąco, niepowycierane, nieponiszczone. Zobaczcie to. Auto ma 322 tysiące przebiegu. I zobaczcie, to nawet nie jest pół zwoju, to jest jakaś 1/3 zwoju. Pękło i odpadło. I zobaczcie, jak takie coś już wykrzywiło sprężynę. No i teraz można jeździć. Od razu lepiej. Do tego jeszcze uszczelka pokrywy zaworów, bo widać, że pociekło tam aż po kolektorze. Oczywiście uszczelka plastikowa, kruszy się, łamie. Widać, że auto jeździ na krótkich odcinkach, stąd to masełko zgromadzone na pokrywie zaworów. Teraz to wszystko pójdzie do mycia, do czyszczenia i będzie uszczelnione. Kolejny pacjent wraca do zdrowia. Wszystkiego dobrego.